Cześć, Pasieka Gromadzyń. Mamy niedzielę, czternastego czerwca. Dzisiaj fajna pogoda, nie ma już upałów. Wczoraj, przedwczoraj to u mnie było po prostu nie do wytrzymania. Wczoraj chyba nawet koło trzydziestu trzech, dwóch stopni w cieniu. Brody wisiały. Założyłem poławiacze pyłku, więc to też ich trochę, trochę im utrudniło, tym pszczółkom życie, ale już się nauczyły. Nie ma tutaj e, jakichś zatorów. Tu widzę na tym ulu może jeszcze trochę e, się zbierają. Może jakieś tam są szpary i dlatego tak wchodzą. No ale zobaczymy w sumie, czy coś nazbierały tego pyłku. No, jak widać, jest trochę fioletowego z faceli, trochę żółtego, może już z lipy i jest biały pyłek. Biały pyłek prawdopodobnie z łubinu, ponieważ dwa hektary łubinu niedaleko mojej pasieki posiał rolnik. I wydaje mi się, nie wiem jak jest z miododajnością tego białego, ale z pyłku to mi się wydaje, że właśnie to jest ten pyłek. Ale sto procent pewności nie mam. Będę musiał się tam przejechać rowerem, sprawdzić jak to wygląda. Czy będzie widać na pszczołach biały pyłek, jeżeli będą po prostu na tych kwiatkach. No niestety nie udało się tego akacjowego miodu wybrać, bo zalewają. Nie wiem, czy tą facelią, czy tym łubinem. Po prostu ramki się leją. Nie da się wybrać miodu. No szkoda, bo chciałem mieć ten odmianowy. Spróbuję za parę dni. Może uda mi się część ramek już zasklepią. No zobaczymy. No teraz na weekend nie udało się. Myślę, że w połowie tygodnia, może w środę, jak nie to kolejny weekend, popróbuję. Popróbuję coś, coś wybrać, żeby jak najmniej e, ta akacja była wymieszana z innymi. Zwłaszcza że już lipa rusza. W niedzielę e, robiłem taki objazd, to e, nie, nie kwitła jeszcze, ale już, e, już ten, już, już kwitnie. Szerokolistna. Już widziałem kwiatki wczoraj. Pierwsze mm, rozkwitły, więc powoli będą mieszać. No to jest ten problem, że lipa jest bardzo aromatyczna i wymieszają, e, jeżeli wymieszają ten nakrop z tą akacją, która jest w ulach teraz, no to ta akacja będzie taka bardziej lipowa. No ale cóż, zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie. Ostatnio e, zacząłem znakować matki, e, chyba w czwartek albo w piątek. No i stała się mała tutaj katastrofa w tym ulu oraz w tym po oznakowaniu matki klejem, szelakiem i opalitkiem, przyklejeniem tego opalitku. E, dwie matki po prostu zostały okłębione i przez pszczoły zabite. Pierwszy raz mi się to zdarzyło, że mm, po znakowaniu e, pszczoły po prostu zaatakowały swoje własne matki. Słyszałem o tym. E, no nie wiem dlaczego akurat. No, zdążyłem oznakować cztery. No w tych dwóch odkładach matki e, nic im nie było. No mam nadzieję, że nadal e, tak jest. Zaraz będę zaglądał. A tutaj no niestety e, okłębiły matki i, i są tutaj dwa bez matki teraz w tych okładach. A bardzo fajnie czerwiły. No ale no cóż, człowiek się uczy i na błędach. No prawdopodobnie moje podejrzenie jest takie, że ten szelak, ten klej po prostu przeterminował się. On jest z tamtego roku. Ja go użyłem, ja wiem, może z dziesięć matek e, oznakowałem, więc prawie cała buteleczka była. Ale mocno, mocno od niego czuć. Zamówiłem nowy klej. E, pewnie w tym tygodniu mi przyjdzie pocztą. E, I zobaczymy zapachy. Po prostu powącham, czy to była tego kwestia. Po prostu tego przeterminowanego kleju. No mocno pachnie, ale nie pamiętam jak kosztuje, jak, jak, jak czuć ten świeży. No zobaczymy. Dlatego właśnie jeszcze go nie wyrzucałem, zostawiłem go, bo jak przyjdzie mi ta nowa buteleczka, to, to będę mógł porównać. No szkoda bardzo, to były dwie moje matki e, przeze mnie wyhodowane. Super czerwiły. Dobrze, że wszystkich nie poznakowałem, bo, bo mogło być jeszcze gorzej. No cóż, może za szybko je podałem. Może po prostu zapach matki, którą wcześniej znakowałem, był na moich palcach. No bynajmniej teraz zamierzam tak. Jeżeli będę znakował te matki, to po pierwsze, no klej kupić co roku nowy, to, to jest, to jest pierwsze co. Po drugie, po oznakowaniu jednej matki zrobić coś z rękoma, czyli umyć dłonie, nie wiem, wymienić rękawiczki, jeżeli w rękawiczkach, ale no ja raczej znakuję w, bez rękawiczek, bo ciężko, ślizga się ta matka w, w takich foliowych rękawiczkach. Po prostu, nie wiem, będę po każdej matce mył, ewentualnie jedną dziennie znakował. No mogę tu przyjść po pracy, mam pasiekę blisko, w poniedziałek jedna matka, wtorek druga. No nie będę chyba tego masowo robił. No także niestety, no szkoda tych matek, ale mi zarasta tu chwaściory, a kosiłem już dwa razy.
Ech. Dobra. Tutaj matkę oznakowałem. Zobaczymy, czy ten opalitek się trzyma, bo mi się ten klej w ogóle nie podobał. On coś tak źle kleił. Tu jest odkład mój z moją matką hodowlaną przeze mnie. Odkład był robiony około dziesiątego maja. dziesiątego maja. Matka była podana, matecznik był podany dwudziestego. Tak to wygląda, jest pięć ramek. No pszczoły są wszędzie, w każdej uliczce. Nie mam dymu, mam nadzieję, że mnie tutaj nie, nie zjedzą. Ale pogoda jest ładna. Pszczółki może nie będą agresywne. Tutaj jest matka z numerem jeden. Jest opalitek, trzyma się jeszcze. Jest dosyć krzywo. To jest mateczka. Jedną ręką ostrość łapać, trzymać ramkę. To jest tak. No, zjechał jej tej opalitek, ale nie szkodzi. Spadnie, to się naklei drugi. Tu są jajeczka i świeży nakrop. Ale ja tutaj ciasto dawałem, widzę, że opędzlowały. Więc, więc pewnie to jest druga strona. Podobnie tak to wygląda. Dobra. Wyciągnę może drugą ramkę najpierw. I tak to jest. O. Jedną ramkę, a tą z matką włożę. O, lekko pukłem rameczkę i już jest poruszenie. Dobra. Popatrzcie, to jest rameczka już z czerwiem krytym. Bardzo ładnie zwarty czerw. Tutaj gdzie drucik, troszkę jest tych wolnych komórek. No, pojedyncze się trafiają. Popatrzcie. Bardzo ładnie czerwi. A tu zrobiły dzikiem, dziką zabudowę, widzę. Widocznie jest dosyć głęboki ten ulik i są jajeczka, ale nie trutowe, tylko pszczele, więc ja to zostawię. Niech sobie będzie. Pokażę jeszcze może jedną. O, rameczkę na chwilę oprę.
I kolejna ramka. I podobnie jak tam. Czerwik ładny, zwarty. I robią też dziką, widzę, zabudowę. Niech sobie robią, mi to nie przeszkadza. Jak przeniosę to do ula za jakiś czas, to dopiero będzie się to zrywało. Dobra, zamykamy. No i niestety e, tamte te dwie, te dwa uliki były podobno. Podobnie, fajnie, ładnie matki czerwiły, zwarty czerw. Wszystko ok. A teraz jest bez matek. No mam na szczęście, że na szczęście mam te meliski, co zamówiłem dziesięć sztuk przez koło. Ja siedem, e, siedem mateczek wywiozłem w ulikach weselnych. W tygodniu już powinny być jajeczka. Na następny weekend te matki. E, no właściwie jeżeli już jajeczka są, już mógłbym je podać. Ale poczekamy tutaj w tych odkładach na no dziewięć dni, żeby minęło. Żeby te matki, jak podam, żeby ich nie skasowały. Wcześniej się usunie po prostu mateczniki ratunkowe. I jak nie będzie już czerwi otwartego w klateczce, podam matki unasienione meliski. W innych wszystko jest ok. Śmieszną rzecz zauważyłem, ale no teraz nie chcę grzebać. E, tutaj są matki rojowe, nie licząc tego, tu podałem melisę i jest przyjęta. Trzy, trzy meliski zostały podawane tutaj na pasiece z tych dziesięciu. No w tym ulu, w tym ulu była e, matka. Same wyhodowały, nie zauważyłem mateczników. E, przed podaniem nie było e, melisy tej pszczółki, nie było już e, mateczników. Już była wygryziona młotka, młoda matka nieunasieniona. Ja tego nie zauważyłem. Dopiero też w piątek jak zaglądałem. Chodzi normalnie. Dosyć jasna taka. E, więc ja podałem tą matkę i na drugi dzień była wywalona. Ja to wspominałem w ostatnim filmiku. A patrząc na te rojowe, wrócę. Tutaj <laughs> matka jest bardzo krótka. W jednym z tych ulików, nie pamiętam który, postaram się to nagrać za jakiś czas. Zobaczymy w ogóle, jak ten czerw będzie jej wyglądał. Wydawało się, że wręcz niektóre jajeczka krzywo stawia. Ja patrzę, a matka jest niewiele większa od robotnicy. Jakieś tam jajeczka były, jakiś czerw już, więc raczej jest wszystko ok, ale to tak wyglądało, jakby nie do każdej komórki tych głębszych nie sięgała. Zobaczymy. O, o dziwo pszczoły nie robią jeszcze mateczników cichej wymiany, więc, więc może nie jest wadliwa, no ale ma krótszy odwłoczek. Się zdziwiłem. Rójka tu ładnie pracuje. Dodałem już kolejne dwie węzy, bo już odrobiły. Matka czerwi bardzo fajnie.
Zobaczymy, jak na przykład tutaj pyłeczek w tych otwieranych szufladkach. No, jest trochę z faceli widzę i trochę tego takiego jasnego. Jakoś szału nie ma, ale, ale niech dozbierają do wieczora i wtedy się pozabiera ten pyłek. Jeszcze, jeszcze pół dnia mają. No i tak to u mnie wygląda. Miodobrania nie było. Mateczek nie poznakowałem, tylko kilka i, i niestety. Mój błąd. Człowiek się uczy całe życie. Ale nauka na błędach, chociaż najbardziej kosztowna, to najlepsza. Ciekawi mnie jeszcze tutaj. Tutaj matkę młodą podałem. Czy one w ogóle zbierają pyłek? O, bardzo mało, bardzo mało. No. Tutaj matka, nie pamiętam, czy chyba jeszcze nie czerwiła, jak zaglądałem w piątek. Trzeba będzie zajrzeć w środę. Bo może tak być, że trzeba będzie też y, którąś z tych melis podać. Tutaj w szesnasty były mateczniki cichej wymiany. Też nie wiem, czy się coś, coś wydarzyło, czy już się wygryzła matka. Nie zaglądałem. Tu było sporo tej, tego miodu akacjowego, bo czerwie nie karmiły pszczółki. No i dobra, tyle u mnie. Do, do uli nie będę zaglądał, bo nie ma po co. Dopiero za parę dni będziemy sprawdzać, czy da się ten miodek wyciągnąć. No i będę znakował matki, jak przyjdzie nowy klej. Cześć, trzymajcie się.